Nie reaguje kompletnie Kevin Blom. Ondan. Plaum ma teraz trochę miejsca z lewej strony Armenteros. Armenteros! Van der Hoorn, jeszcze Armenteros. Dobra sytuacja i gol! 1-1. Wściekły Jasper Cillessen. Ali Messaoud.
No właśnie, bo co tutaj zrobił?
Po błędzie Firhefera.
Tak, co tutaj zrobił Firhefer? Można się zastanawiać. Nie wiem, czy tam wcześniej nie było jakiegoś dotknięcia piłki, które zaskoczyła obrońcę Ajaxu.
No zobaczmy, no tutaj chyba jednak kopnięty Bazoer. Ruszył Plaum, dobre zagranie do Armenterosa. Wydawało się, że ten ślizg już zatrzyma Szweda, ale pozbierał się szybko Armenteros. Firhefer i Messaoud korzysta z tego błędu.
Tak, mi się wydaje, że jeszcze Moisander ruszył tą piłkę delikatnie czubkiem głowy. No bo to nie wiem, co chciał robić Firhefer. Chciał przyjmować i ono to ewentualnie było łatwiej zgasić gdzieś na klatkę piersiową. <laughs> Bo tutaj widzimy, no, Frank de Boer zaskoczony. I zdziwiony, i wściekły, można powiedzieć. No bo takie bramki Ajax traci w ostatnim czasie.